Wspólna impreza uczestników Rolnika. Ich zdjęcie wywołało poruszenie. Rolnik szuka żony jest okazją nie tylko do zawarcia nowego związku, ale też można zyskać przyjaciół. Udowadniają to uczestnicy 11. edycji programu, którzy postanowili razem przywitać nowy rok. Kogo zabrakło? Rolnik szuka żony. Uczestnicy 11. edycji znowu razem. W Rolnik szuka żony 11 wystąpili Agata Matuszewska, Wiktoria Żmuda-Trzebiatowska, Rafał Gajda, Sebastian Laskowski oraz Marcin Kobirecki. Cała piątka poznała się dopiero w finałowym odcinku programu, ale od tego czasu bardzo się przyjaźnią. Mimo różnicy wieku chętnie spędzają ze sobą czas. Już w ubiegłym roku Sebastian zorganizował zabawę sylwestrową. Odwiedzali się chętnie, spędzili razem Andrzejki, a teraz znowu pokazali wspólne fotografie z powitania Nowego Roku. W ciągu minionego roku u niektórych uczestników wiele się pozmieniało. Agata Matuszewska znalazła partnera, którego pokazała swoim fanom w sieci. Z kolei Rafał Gajda rozstał się z Dominiką. Sebastian i Wiktoria nadal są singlami. Jedyną parą, która przetrwała po programie Rolnik szuka żony, byli Marcin Kobirecki i Anna Cieślińska. Rolnik szuka żony. Fani zaniepokojeni nieobecnością Ani. Podczas wspólnej zabawy sylwestrowej uczestnicy 11. edycji zrobili sobie wspólne zdjęcie, które każdy opublikował w sieci. Fotografia jednak wywołała spore poruszenie, gdyż zabrakło na niej właśnie partnerki Marcina, Ani. Fani programu szybko zaczęli dopytywać, co z ukochaną rolnika i czy nadal są w związku. Nie ma Ani? Gdzie Ania? Rolnik szuka żony. Dodano kolejne zdjęcie. Marcin szybko zareagował i opublikował zdjęcie tylko z Anią. To pierwsze zdjęcie z sylwestrowej zabawy miało pokazać tylko uczestników programu Rolnik szuka żony. Do kolejnych Ania już pozowała z Marcinem.